Cześć, witam Was w kolejnym moim filmiku. Dzisiaj przychodzę z karteczkami wielkanocnymi. Cztery karteczki i tak szybciutko Wam pokażę i powiem, co w nich użyłam. Dobra, odłożę sobie na bok i zaczynamy. Może weźmiemy sobie tą karteczkę. Wszystkie karteczki wykonane są na kraftowych bazach. I tak, tutaj mamy papiery, jeden naklejony na drugi, z wykrojnika napis. O, i tutaj taka kompozycja, kwiatuszki, kokardka, listki, gaza. I tak, tutaj na tych kwiatuszkach i u góry nad napisem zrobiłam kropelki rosy, ale nie tym znanym Glossy Accents, tylko tymi kropelkami z fabryki dekoru. O, powiem Wam, że wychodzą fajne i w zasadzie nie widzę różnicy, jeśli chodzi o te, no nazwijmy, oryginalne. Także tak się prezentuje pierwsza karteczka. Aha, napis pociągnęłam jeszcze tym musem Nuvo. Także pierwsza. Kolejna karteczka. O, tutaj mamy napis na dole tym razem, również pociągnięty tym musem. Musem pociągnięty jest również ta skrapka. O, oraz tekturka. I tutaj mamy taką grafikę. Dostałam taki arkusz do wycinania w gratisie i tu mi akurat spasował. Kwiatuszki, listki. I tak się prezentuje kolejna karteczka. O. Następna. Tutaj mamy kartę wytłoczoną embossingiem. Kartę mamy poszczępioną, postarzoną na, na brzegach, wytuszowaną tuszem Old Paper. Tutaj mamy kwiatuszki, listki, takie naklejeczki i napis wyembosowany takim złotym pudrem. Puder kupiłam na AliExpress, kosztował coś około czterech złotych. Fajnie się sprawdza. Myślę, że takich właśnie większych elementów, bo takich drobniutkich to raczej, raczej chyba nie będzie, nie będzie dobry. Także tak oj, <laughs> wygląda ta karteczka.
Dobra. I ostatnia. Tak się prezentuje. Tu mamy papier, papier kolejny naklejony, również brzegi postarzane, wytuszowane, napis z wykrojnika, cekinki gdzieniegdzie, taka kompozycja, kwiatuszek papierowy, jajeczko, drewniane elementy, piórka, gazę. Tutaj mamy z wykrojnika takie jajeczka. Także tak wygląda. On się tak błyszczy, ponieważ do napisu i tutaj do tych tekturek, jak i do tych jajeczek użyłam tego Nuvo z brokatem. Także fajnie moim zdaniem to wygląda. Także tak wygląda ta karteczka. Ok, to jeszcze raz sobie poukładamy tutaj może te wszystkie. O, dzisiaj taki szybki filmik. Także o, super. Dziękuję Wam za uwagę. Oczywiście zachęcam do komentowania, zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Na dzisiaj dziękuję i pozdrawiam. Do usłyszenia.
A ja, ja się czasami nie wołałem?